Witam, z tej strony Striker P L pięć. Witajcie w poradniku Team Fortress dwa. Dziś opowiem wam o klasach. Więc klas jest dziewięć. Scout, żołnierz, pyro, demoman, gruby, inżynier, medyk, snajper i szpieg. Dzielą się one na trzy grupy, coś takiego. Tych trzech to atak, tych obrona, a ostatni to wsparcie. Gameplay zobaczycie w opisie. Więc tak, scout. Podstawowym, podstawowym uzbrojeniem scouta jest dubeltówka, dubeltówka, pistolet i kij baseballowy. Jest on najszybszą postacią ze wszystkich i może przejmować punkty kontrolne oraz pchać wózki dwa razy szybciej. To w innym odcinku o tych. Żołnierz. Jego podstawowym uzbrojeniem jest wyrzutnia rakiet, strzelba i saperka. Dzięki wyrzutni rakiet może on skakać bardzo wysoko, nawet chyba wyżej niż scout. Strzelba jest podstawową bronią inżyniera, o nim później, oraz drugorzędną wielu innych postaci. Pyro. Jedyne co o nim wiadomo to to, że wszystko pali. Wszystko wstawia w ogniu. Yy, tak oczywiście mówi Veil. Ale już wiem, ja oglądałem filmik i okazało się, że Pyro jest homoseksualistą. Link do filmików, z którego się to dowiedziałem, też w opisie. Miotacz ognia. No, potrafi podpalić oraz może odepchnąć inne klasy. Praktycznie wszystkie. Jeżeli dwa, dwu, walczysz ze sobą dwóch pyro, to ogień zadaje tylko obrażenie początkowe, ale już yy, pyro nie płonie. Demoman. Podstawowe ulepszenie to granatnik. Granat, halo. Dobra, granatnik, wyrzutnia bomb samoprzylepnych. No dobrze jest. No i butelka. Granatnik. Jeżeli bomba dotknie ziemi przed trafieniem celu, to wybucha po jakimś czasie. Wyrzutnia bomb samoprzylepnych, podobnie jak żo- u żołnierza, pomaga demomanowi skakać wyżej. Gruby. Jest najwolniejszą klasą. I najwolniej, no, nieważne. Podstawowa, podstawowa broń to minigun, strzelba i pięści. Pięści zadają bardzo duże obrażenia, minigun bardzo szybko strzela. No i tak jak mówiłem, strzelba, drugorzędna broń. Inżynier. Inżynier może budować działka dzięki P D A budowy i rozbudowywać je za pomocą klucza. Yy, pierwszorzędna broń to strzelba, a drugorzędna pistolet.
Potrafi budować także telepor-, potrafi budować y, działka strażnicze, y, zasobniki i, i teleportery. Medyk. Yy, ze wsparcia. Jego podstawowym ulepszeniem je, yy, podstawowym uzbrojeniem jest karabin strzałkowy, medigun i piła do kości. Dzięki kar- karabin strzałkowy nie zadaje dużo obrażeń, ale jest szybkostrzelny. Medigun leczy, yy, leczy, in, leczy innych yy, le, i jeżeli załaduje, jeżeli, w, tutaj w prawym dolnym rogu jest Ubercharge. Jeżeli załaduje się do stu, to można, to medyk razem z kimś, kogo leczy, może stać się na chwilę nie, nieśmiertelny. Więc tak, snajper. Podstawowe ulepszenie to kara-, uzbrojenie, ciągle mylę, karabin snajperski, P M i kukri. Karabin snajperski, no każdy wie, headshoty, tak dalej. Szpieg. Jest upierdliwą klasą, ale bardzo podob-, pomocną. Rewolwer, nóż, jednym, jednym trafieniem w plecy może zabić kogoś. E, zegarek niewidzialności staje się na niewidzialny, e, na jakiś czas. Jest taki, także zegarek, który pozwala na regenerację, e, niewidzialności, e, który nazywa się peleryna nożownika, ale to nie teraz. I saper. Saper, m, można zasapować dzięki niemu działka, dispensery i teleportery. Po jakimś czasie niszczy. Po cza-, po jakimś czasie, e, saper niszczy działka i inne budowle inżyniera. No więc to tyle w tym poradniku. I ja jestem Striker kropka p l, a to jest poradnik Team Fortress dwa.